Witaj na kanale o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Umów się ze mną na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę Informacje. Co sprawia, że narcyz wraca? Dlaczego narcyz do ciebie wraca? Co sprawia, że chce do ciebie wrócić? To, czy narcyz do ciebie wróci, czy nie, zależy od kilku czynników. Zależy od tego, czy to on ciebie odrzucił, czy to ty jego odrzuciłeś, czy został zdemaskowany, czy w jego umyśle jest dalej możliwość powrotu. Jeśli odrzuciłeś narcyza pierwszy, to bardzo prawdopodobne, że będzie chciał wrócić. Natomiast jeśli to narcyz odrzucił ciebie, szanse na jego powrót są mniejsze. Nigdy jednak nie można tego wykluczyć w stu procentach. To, że szanse są mniejsze, nie oznacza, że narcyz jednak nie zdecyduje się na powrót. Może zająć mu to więcej czasu. W sytuacji, gdy to ty odrzuciłeś narcyza, narcystyczne ego wielkości Jowisza zostało zbombardowane i ma jeden duży krater. Narcyz będzie czuł się nieważny, będzie czuł się zaatakowany, będzie uważał, że chciałeś mu zaszkodzić, że chciałeś mu utrudnić życie. Tego narcyz tak łatwo nie puści w niepamięć. Będzie chował urazę bardzo długo. Osoby z narcystycznym zaburzeniem są bardzo zgorzkniałe i pełne urazy, pełne nienawiści. Narcyz potrafi chować urazę dekadami. Pragnie zemsty. Ma niepohamowaną chęć odwetu. Jest roszczeniowy i mściwy.
Narcyz powróci wraz ze swoimi latającymi małpami, po to, by cię poniżyć, po to, by cię ukarać, za to, że ośmieliłeś się go odrzucić. Narcyz w swoim umyśle musi odrzucić cię pierwszy. Nie był jeszcze na to gotowy, a ty się pospieszyłeś. To dla narcyza jest nie do zaakceptowania. Narcyz w dalszym ciągu pozyskiwał od ciebie paliwo i zasilanie. Czerpał z ciebie określone korzyści. Nadal miał dostęp do twoich zasobów, do twoich pieniędzy, do twojego domu czy do twojej lodówki. Zapewniałeś narcyzowi wiele wygód, zapewniałeś mu wiele rzeczy, które były mu potrzebne, z których korzystał i nie chciał ich stracić. Nie był na to gotowy. Nie miał żadnej alternatywy. Nie mógł nagle tego wszystkiego zastąpić. Być może nie miał akurat nikogo, kto mógłby zapewnić to samo czy więcej. Gdy odrzuciłeś narcyza, to było to dla niego zaskoczenie. Nie spodziewał się tego. Nie oczekiwał tego. Narcyz nie patrzy na to, co robi. Nie liczy się z tym. Uważa, że nie będzie miało to żadnych konsekwencji. Uważa, że wszystko mu wolno, że wszystko mu ujdzie na sucho, że nic mu nie możesz zrobić. Narcyz postrzega odrzucenie jako opuszczenie i pozostawienie bez pomocy, bez wsparcia. Narcyz nie ma empatii, nie ma uczuć wyższych. Brakuje mu szarych komórek w mózgu, które są za to odpowiedzialne. Nie przejmuje się, jakie skutki będzie miała jego manipulacja. Nie przejmuje się konsekwencjami jego działań i zachowania.
Narcyz skupia się tylko na własnych uczuciach, na własnych potrzebach. Jak odrzucasz narcyza, to staje się bardzo zazdrosny. Narcyz postrzega cię jako obiekt, jako przedmiot, który istnieje tylko po to, by mu służyć, by mu usługiwać, by zapewniać mu wszelkiego rodzaju wygody. W umyśle narcyza jesteś jego przedmiotem, należysz do niego. Raz już cię zdobył i już cię ma na zawsze. Gdy odchodzisz, gdy zostawiasz narcyza, gdy usuwasz się z jego życia, narcyz czuje się, jakby ktoś go okradł, jakby ktoś mu zabrał jego cenne rzeczy. I zwykle narcyz chce je odzyskać. Dlatego zaczyna się za tobą uganiać. Chce cię upolować, zdobyć, odzyskać, zwabić z powrotem, usidlić i zamknąć w klatce iluzji raz jeszcze. Narcyz chce wygrać. Będzie cię śledził, będzie cię niepokoił, nękał, wypisywał, wydzwaniał, angażował osoby trzecie, by się z tobą skontaktowały, przekazały to, co ma do powiedzenia, czy to latające małpy, czy nawet obce osoby, twoją rodzinę, sąsiadów. Narcyz nie zna ograniczeń. Będzie tworzył problemy w twoim życiu. Jakby mało było tego, że sam jest problemem, to stworzy jeszcze więcej problemów, jeszcze więcej trudności. Robi to tylko po to, żebyś do niego wrócił, żeby to się skończyło. To nic innego jak szantaż. Narcyz przestanie dopiero wtedy, jak do niego wrócisz. Jeśli odrzucisz narcyza, to wszystko, co robi, to nic innego jak realizowanie planu, by cię odzyskać, by cię przyciągnąć z powrotem. Narcyz uważa, że masz coś, co należy do niego.
Chce coś od ciebie. Na czymś mu zależy. Jeśli pozwolisz narcyzowi na powrót, jeśli pozwolisz mu wrócić, to na chwilę, na krótką chwilę może powrócić lovebombing. Możesz być znowu bombardowany miłością. Możesz znowu poczuć euforię i uzależnić się jeszcze bardziej. Gdy uzależnisz się jeszcze bardziej, to narcyz nagle wciśnie stop. Skończy się to, co jest zbyt dobre, by było prawdziwe. I zostaniesz zraniony po raz kolejny. Zwykle jeszcze bardziej niż poprzednio. Narcyz może cię przepraszać. Może cię przepraszać za wszystko. Ale to tak naprawdę jedno wielkie kłamstwo. Dalsza manipulacja. Dalsza gra. Może nawet wypłakać wiele łez, ale ani jedna z nich nie będzie prawdziwa. To krokodyle łzy. Jemu nie jest przykro. Nie uważa, że zrobił cokolwiek źle. Nie wie nawet, za co cię przeprasza. Nie czuje się z tym źle. Nie ma empatii. Nie ma współczucia. Nie ma sumienia. Robi to tylko, by cię zmylić, by raz jeszcze cię ogłupić. Narcyz potrafi być bardzo przekonywujący. Odegra tą scenkę tak dobrze, że możesz w nią uwierzyć. Chciałbyś w nią uwierzyć, ale musisz otrząsnąć się z tej iluzji. Narcyz chce, żebyś znowu mu zaufał. Liczy na to, że dasz mu kolejną szansę. Ale narcyz nie wraca dlatego, że się zmienił. Nie wraca dlatego, że się poprawił. Nie wraca, by było lepiej. Narcyz nie wraca, bo tęskni za tobą. Tęskni tylko za tym, jak sprawiałeś, że się czuł. Tęskni za tym, co miałeś mu do zaoferowania. Nie interesujesz go ty jako człowiek. Interesuje go, co wnosisz do relacji w pakiecie.
Narcyza interesuje twój posag. Kiedy narcyz wraca, jego zachowanie wkrótce będzie jeszcze gorsze niż wcześniej. Będzie pozwalał sobie na więcej. Powraca tylko po to, by wydobyć z ciebie to, czego potrzebuje. To, czego nie udało mu się wcześniej. Narcyz wraca po to, by się zemścić, by cię poniżyć za to, co było wcześniej, za to, jak w jego umyśle go zraniłeś, za to, co złego w nim widziałeś. Narcyz wraca po to, by mógł włożyć ci kij w szprychy, by mógł podstawić ci nogę, by mógł cię popchnąć, byś upadł, byś spadł ze schodów, byś wpadł pod auto. Narcyz nie ma żadnych dobrych intencji. Chce cię tylko zniszczyć. Chce cię wydymać. Chce z ciebie zrobić wydmuszkę, cień człowieka, którym dawniej byłeś. Chce zabrać ci wszystko, co wartościowe. Narcyz będzie knuć i spiskować przeciwko tobie, za plecami, wraz z latającymi małpami będzie nastawiać przeciwko tobie inne osoby. Będzie chciał trwale wpłynąć na twoje życie w dewastujący sposób. Jeśli odrzucisz narcyza, który jeszcze nie skończył cię wykorzystywać, będzie chciał wrócić. Będzie chciał wrócić po to, by się zemścić, by się odegrać. Jeśli natomiast to narcyz ciebie odrzucił, w pewnych okolicznościach, w pewnych sytuacjach nie wróci, co czasem może przyczynić się do wątpliwości w twojej głowie, czy to aby na pewno narcyz. Narcyz nie zawsze wraca, ale są okazje, są sytuacje, że tak właśnie się zdarza i jest ich zdecydowanie więcej.
Jeśli narcyz cię odrzucił, to może zabrać znacznie więcej czasu niż myślisz, niż oczekujesz. Teraz cykl narcyza zaczął się od nowa. Będzie ze swoją nową zabawką, ze swoim nowym źródłem zasilania i cykl musi zatoczyć koło. Narcyz, będąc z nową zabawką, nie będzie się zajmował tobą, nie będzie myślał o tobie, nie będzie myślał o tobie tak jak ty o nim. Nie będzie myślał o tobie tak często, jak ty o nim. Narcyz był przygotowany na to, by nigdy do ciebie nie wracać. Narcyz wie, że to dla ciebie najbardziej bolesne rozwiązanie. Narcyz chce sprawić ci jak najwięcej bólu i cierpienia. Gdy narcyz zauważy, że się podnosisz, że wydobrzałeś, że znowu jesteś szczęśliwy, odnosisz sukcesy, wtedy właśnie możesz spodziewać się jego powrotu. Zajmie to trochę czasu i nieraz wygląda to tak, jakby narcyz miał szósty zmysł, jakby dokładnie wiedział, kiedy doszedłeś do siebie. Narcyz chce tylko, żebyś o nim myślał. Chce okupować twój umysł cały czas, całą dobę. Narcyz chce, żebyś miał nadzieję na jego powrót, żebyś na to liczył, bo dopóki masz procent czy promil nadziei, to narcyz wie, że może udać mu się wrócić. Dopóki masz nadzieję, to narcyz może liczyć na zasilanie. Dopóki masz nadzieję, to narcyz czuje się dobrze, bo wie, że ktoś tam jest i czeka, bo wie, że ktoś go jeszcze chce. Jeśli pójdziesz do przodu ze swoim życiem i zapomnisz o narcyzie, to zbudujesz lepsze życie bez niego.
Gdy wykonasz już całą tą pracę, to wtedy właśnie narcyz powróci. Odniosłeś sukces, a narcyz uważa, że jemu należy się kawałek. Uważa, że nadal należysz do niego. Narcyz wróci dlatego, że widzi wiele zasobów, wiele korzyści, które nadal może z ciebie wydobyć. Jedynym powodem, dlaczego narcyz nadal będzie w twoim otoczeniu, jest to, że ma ochotę na coś, co ty masz. Jeśli udało mu się uzyskać od ciebie w przeszłości wiele z tego, co chciał, to sądzi, że kolejna runda będzie wyglądać tak samo. Raz mu się udało, więc uda mu się po raz drugi. Tak właśnie uważa. Chce czerpać z ciebie wszystko, co masz. Wszystko, co najlepsze. Cały scenariusz powtórzy się raz jeszcze, jeśli mu na to pozwolisz. Jeśli tylko pozwolisz mu na kontakt. Jeśli tylko pozwolisz mu zbliżyć się do siebie. Będzie drążyć tak długo, aż dostanie się do twojego umysłu i go opanuje, uzależni i tobą zawładnie. Narcyz wraca po to, by żyło mu się lepiej, by ulepszyć swoje życie, by postawić się w lepszej sytuacji. Narcyz wraca tylko dla korzyści, które masz mu zapewnić. Nie wraca dla ciebie. Ty jako człowiek go nie obchodzisz. Narcyz wróci, jak gdyby nigdy nic się nie stało. Nie będzie myślał, nie będzie żałował tego, co ci zrobił. Nie będzie to jego zmartwieniem. Nie będzie chciał wracać do tego tematu. Dla niego to zamknięty rozdział. Jak zgodziłeś się na jego powrót, to znaczy, że to wszystko zaakceptowałeś i zgadzasz się na takie traktowanie w przyszłości.
Głównym celem narcyza po powrocie jest znaleźć się znowu w centrum twojego życia, w centrum twojej uwagi, w centrum twojego zainteresowania. Zastanów się, na czym zależy narcyzowi, czego mu brakuje, czego nie jest w stanie sam osiągnąć, sam zrealizować, do czego potrzebuje ciebie. Narcyz chce cię tylko wykorzystać. Nie zależy mu na tobie. Zależy mu na tym, co posiadasz. I wraca tylko po to. Nawet jeśli to twoje szczęście czy zadowolenie. Narcyz chce ci je odebrać. Narcyz chce cię zniszczyć. Chce cię poniżyć. Chce cię okraść. To główne powody, dla których narcyz chce być z kimkolwiek. Czuje, że jest uprawniony do tego, co druga osoba posiada. Czuje, że mu się to wszystko po prostu należy. Myśli, że zasługuje, że ma prawo na to, by być obecnym w twoim życiu, by do niego wrócić, by znowu wprowadzić chaos i zamieszanie, spustoszenie i zniszczenie. Narcyz wraca, ponieważ oczekuje, że ty go przyjmiesz z otwartymi ramionami. Nie spodziewa się tego, że możesz go nie chcieć. Gdyby tak myślał, to by nie wracał. Narcyz jest arogancki. Sprawia takie wrażenie, że jest powyżej, że jest ponad wszystkimi innymi i oczekuje, byś widział to jako szansę dla siebie. Łaskawie daje ci szansę na powrót. Znów możesz być przystawką, znów możesz ogrzać się w jego świetle, w blasku reflektorów, które skupiają się tylko na nim. Może czasem, przypadkiem, kawałek zahaczy o ciebie. Narcyz nie zrobi nic dla ciebie, nawet jeśli tak ci się wydaje. To robi to dla siebie. Tylko jeszcze mogłeś nie odkryć, dlaczego tak robi.
Musisz być zdecydowany i odrzucić wszelkie próby powrotu narcyza. Nie pozwól mu na powrót. Narcyz nigdy się nie zmieni. Nic nigdy się nie zmieni. Narcyz wraca tylko po to, by udowodnić sobie, że mimo tego wszystkiego, co ci zrobił, nadal może do ciebie wrócić. Narcyz oczekuje, że nadal będziesz mu usługiwać, że nadal będziesz odwalać za niego brudną robotę. Narcyz chce, byś nadal znosił jego manipulacje, jego przemoc psychiczną, emocjonalną, finansową czy fizyczną. Narcyz nie wraca dlatego, że się za tobą stęsknił, że coś zrozumiał. Nie wraca dlatego, że się zmienił. Nie wraca dlatego, że cię kocha. Nie zależy mu na tobie. Nie obchodzisz go. Nie dba o ciebie. Wraca tylko dlatego, że coś od ciebie chce. Chce od ciebie coś wyciągnąć, coś wyłudzić. Musisz postawić sobie cele. Musisz postawić sobie cel, by się wyleczyć całkowicie z narcyza, by się uzdrowić, by pójść do przodu ze swoim życiem i na niego nie czekać. Musisz chronić się przed jego powrotem. Musisz być przygotowany na to, że może taki powrót nastąpić. Musisz być przygotowany na to, że narcyz może zdecydować się wrócić. Narcyz wraca tylko po to, by od ciebie brać, brać i jeszcze raz brać. Wraca po to, by brać i niszczyć. Narcyz nie chce stworzyć z tobą nic zdrowego, nic trwałego. Nie interesuje go normalny związek. Narcyz nie ma możliwości, by stworzyć jakikolwiek normalny związek. Nie ma do tego narzędzi, jest wybrakowany.
Relacja z narcyzem to nic znaczącego. To strata czasu, energii, zdrowia i pieniędzy. Narcyz nie tęskni za tobą. Niezależnie od tego, czy to on cię odrzucił, czy to ty jego odrzuciłeś. To, za czym tak naprawdę tęskni narcyz, to to, co zapewniałeś mu w pakiecie. To, na co mógł liczyć. To, co dostawał. Twoje zasoby, twoje korzyści, czy to dach nad głową, telewizor, obiad czy samochód. Jeśli narcyz mógłby to mieć sam, mógłby osiągnąć to wszystko sam, to nigdy by do ciebie nie wrócił. Być może będziesz musiał stoczyć bitwę więcej niż raz, aby ją wygrać. Margaret Thatcher. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.